Przestań wątpić w siebie. Zacznij wierzyć. Wątpliwość jest potężnym wrogiem, często czającym się w naszych umysłach jak nieproszony gość. Jednak chodzi o to, że nie chodzi o całkowite wyeliminowanie wątpliwości, ale o zarządzanie nią w stoickim duchu. Zobacz, nawet stoicy nie byli odporni na samowątpliwości, ale znali sztukę ich wykorzystywania. Weźmy na przykład Markusa Aureliusza, człowieka, który rządził imperium, a mimo to znajdował czas na zadawanie sobie pytań i doradzanie sobie. Jego podejście nie polegało na ignorowaniu wątpliwości, ale na ich kwestionowaniu. Pytał, czy ta myśl jest korzystna, czy poprawia, czy hamuje moje życie? To jest wskazówka dla nas. Kiedy wkradają się wątpliwości, możemy je skonfrontować z tymi pytaniami, przekształcając je z przeszkody w narzędzie do samorefleksji i wzrostu. Jest coś humorystycznego w tym, jak często wyolbrzymiamy nasze wątpliwości, podczas gdy rozwiązania są prostsze niż myślimy. Aureliusz rozważał, nasze życie jest tym, czym są nasze myśli. Te słowa nie są tylko poetyckie, są praktycznym mantrą. Wyobraź sobie, masz zacząć nowy projekt lub podjąć nowe hobby. Wątpliwość szepcze, nie dasz rady. Oto gdzie odwracasz scenariusz, przyznaj wątpliwość, a następnie przeciwstaw jej dowody swoich dotychczasowych sukcesów, choćby były drobne. Ten prosty akt wiary w siebie może być pierwszym krokiem w kierunku szczęśliwszego ciebie. Pamiętaj, szczęście nie pochodzi z braku wątpliwości, ale z twojej zdolności do wierzenia w siebie pomimo nich. Zastanów się nad swoim życiem. Czy kiedykolwiek przerwałeś oglądanie serialu na Netflixie, zastanawiając się, i to tyle? Bądźmy szczerzy. Refleksja nad swoim życiem nie oznacza konieczności wspinaczki na górę i medytacji. Chodzi o znalezienie chwili, może podczas porannej kawy, aby zadać sobie kilka poważnych pytań. Możesz zapytać siebie, co sprawia, że każdego ranka wstaję z łóżka? Lub dlaczego zachowuję się w taki sposób, jaki mam teraz? Wyobraź sobie swoje życie jako film. Czy obejrzałbyś go, czy zasnąłbyś przed końcem napisów początkowych? Refleksja nie oznacza bycia surowym dla siebie, ale bycia szczerym. Gdyby twoja codzienna rutyna była filmem na YouTubie, czy dałbyś jej lajka, czy przewinął dalej? Pamiętaj, że jesteś reżyserem tego spektaklu. To od ciebie zależy, czy uczynisz go wartym maratonu oglądania. Porozmawiajmy o marzeniach, nie tych dziwnych, o pojawieniu się w pracy w piżamie, ale o twoich prawdziwych, gorących pragnieniach. Czy leżą zapomniane, pokryte kurzem na półce?
Nadszedł czas, aby je odkurzyć i podzielić na kroki tak proste jak twoja poranna lista rzeczy do zrobienia. Pomyśl o tym. Jeśli codziennie pamiętasz o ładowaniu telefonu, na pewno możesz podjąć małe kroki w kierunku realizacji swoich marzeń. Twoja życiowa historia należy do ciebie. Napisz ją tak, abyś chciał ją opowiadać. Skup się na tym, co możesz kontrolować. Niezwykła nieprzewidywalność życia czasami może wydawać się przytłaczająca, ale istnieje sekret utrzymania spokoju. Skup się na tym, co możesz kontrolować. Podobnie jak w grze wideo, nie możesz kontrolować projektu poziomów czy zachowania innych graczy, ale możesz opanować swoje ruchy. Podobnie w życiu skoncentruj się na swoich działaniach, myślach i postawach. To są twoje joystick i przyciski. Używaj ich mądrze. Seneka, znany stoicki filozof, kiedyś został wygnany. Większość widziałaby wygnanie jako utratę kontroli, ale nie Seneka. On zwrócił się do wewnątrz, skupiając się na pisaniu i myślach, kultywując swój wewnętrzny ogród. To nie był odwrót, ale strategiczne skupienie się na tym, co mógł kontrolować. Jego pisma z tego okresu są świadectwem mocy kierowania energii tam, gdzie jest to najbardziej istotne. To lekcja równie aktualna dziś, jak była w starożytnym Rzymie. Niektóre rzeczy są w naszej kontroli, a inne nie. To cytat często przypisywany Epiktetowi. Sam Epiktet znał granice swojej kontroli i skupiał się zamiast tego na swoim wewnętrznym życiu, myślach i reakcjach. Przyjmując tę filozofię, my także możemy stać się nie tylko szczęśliwsi, ale także bardziej zadowoleni i odporni, tak jak on w chaosie życia. Pamiętaj, nie chodzi o kontrolowanie burzy, ale o naukę tańca w deszczu. Bądź życzliwy dla innych, istnieje znane powiedzenie: dostajesz to, co dajesz. Wyobraź sobie rzucanie kamienia do jeziora. Fale, które tworzy, rozprzestrzeniają się daleko i szeroko, docierając do miejsc, których kamień nigdy by nie osiągnął. To jest moc czynienia dobra innym. Każdy mały akt życzliwości, czy to trzymanie drzwi dla kogoś, czy dzielenie się uśmiechem, tworzy falę w otaczającym nas świecie. Nie chodzi o wielkie gesty, to codzienna życzliwość naprawdę się liczy. Rozjaśniając czyjś dzień, niepostrzeżenie rozświetlamy również nasz własny. Oto haczyk. Dobro, które czynisz, często wraca do ciebie, ale nie zawsze w sposób, jakiego się spodziewasz. To jak rzucanie bumerangu życzliwości. Wróci czasem w postaci wdzięcznego uśmiechu, innym razem jako pomocna dłoń, kiedy najmniej się tego spodziewasz. Nie chodzi o prowadzenie rachunku, ale o zrozumienie, że nasze działania przyczyniają się do stworzenia życzliwszego, bardziej współczującego świata. W takim świecie szczęście znajduje żyzny grunt do wzrostu. Seneka, który rozumiał moc dobroczynności, kiedyś powiedział: Gdziekolwiek jest człowiek, tam jest możliwość dobroci. Seneka nie tylko nauczał, ale i praktykował hojność i życzliwość, często doradzając i pomagając innym, nie oczekując niczego w zamian. Jego życie uczy nas, że prawdziwe szczęście nie pochodzi z tego, co zdobywamy, ale z tego, co dajemy. Wkraczajmy w 2024 rok z otwartymi sercami, gotowi rozsiewać życzliwość. W końcu dobry uczynek to krok w kierunku szczęśliwszego życia. Rób mniej, ale lepiej. Czy próbowałeś kiedyś żonglować? Zacznij od zbyt wielu piłek, a wszystkie wylądują na podłodze. Życie jest trochę takie samo. Próbując robić wszystko, często kończymy na osiągnięciu niewiele. Klucz tkwi w robieniu mniej, ale lepiej. Nie chodzi o ilość zadań, ale o jakość twojego zaangażowania. Wybierz kilka rzeczy, które naprawdę są dla ciebie ważne i poświęć im się całkowicie. To skoncentrowane podejście nie tylko wzmacnia twoje umiejętności, ale również przynosi głębsze poczucie satysfakcji i osiągnięcia. Uproszczenie życia nie oznacza posiadania mniej, ale posiadania więcej tego, co naprawdę się liczy. Zredukuj swoją listę rzeczy do zrobienia do istotnych, jak rzeźbiarz ścinający nadmiar, aby ujawnić piękną statuę. Usuń z życia to, co zbędne, aby odkryć prawdziwe priorytety. Ta jasność prowadzi do działania, a działanie prowadzi do szczęścia. Skupiając się na mniejszej liczbie rzeczy, możesz skierować swoją energię bardziej efektywnie, sprawiając, że każdy wysiłek ma znaczenie. Marek Aureliusz kiedyś powiedział: skup się każdą minutą jak Rzymianin na robieniu tego, co jest przed tobą, z precyzyjną i autentyczną powagą, łagodnie, chętnie i sprawiedliwie. Nie był tylko władcą imperium, ale także panował nad swoim czasem i koncentracją. Priorytetował, rozważał i działał z zamiarem. W naszym dążeniu do szczęścia pamiętajmy o jego mądrości. Skupiając się na robieniu mniej, ale lepiej, otwieramy się na świat doskonałości i zadowolenia. Więc zawężmy nasze spojrzenie, aby poszerzyć nasz wpływ. Bądź wdzięczny. Chwila na zastanowienie się nad wdzięcznością. Wiesz, to jak znalezienie 100 złotych w starej kurtce. Zawsze tam było, ale w chwili ich znalezienia twój dzień staje się jaśniejszy. To właśnie robi wdzięczność z życiem. Chodzi o docenianie małych rzeczy, ciepłej filiżanki kawy, wiadomości od przyjaciela, zachodu słońca. Gdy zaczynasz zauważać i być wdzięcznym za te chwile, życie nagle staje się bogatsze. Nie chodzi o czekanie na wielkie wydarzenia, ale o odnajdywanie radości w zwyczajności. Jak więc uczynić wdzięczność nawykiem? To naprawdę proste. Możesz prowadzić dziennik wdzięczności. Każdej nocy zapisz coś, za co byłeś wdzięczny tego dnia. Może to być coś tak prostego jak cieszenie się chwilą ciszy lub coś tak wielkiego jak osiągnięcie osobistego celu.
Ta praktyka przesuwa Twoją uwagę z tego, czego brakuje, na to, co jest obecne w Twoim życiu. I uwierz mi, im więcej szukasz powodów do wdzięczności, tym więcej ich znajdujesz. Epiktet kiedyś zauważył: mądry jest ten, kto nie opłakuje tego, czego nie ma, ale cieszy się tym, co posiada. Ten mężczyzna znalazł bogactwo w swoim prostym, ograniczonym życiu, koncentrując się na tym, co miał, a nie na tym, czego mu brakowało. Jego przesłanie do nas w 2024 roku: przyjmijmy wdzięczność, rozpoznając i ceniąc obfitość w naszym życiu. Otwieramy drzwi do szczęścia i zadowolenia. Ważne jest, aby pamiętać, że to nie szczęście przynosi wdzięczność, ale wdzięczność przynosi szczęście. Przestań szukać zewnętrznego uznania. Poszukiwanie zewnętrznego uznania to jak gonienie za cieniem, który zawsze nam umyka. Stoicyzm, starożytna filozofia, która jest zaskakująco aktualna w naszym życiu, uczy nas tu potężnej lekcji. Na początek bądźmy szczerzy. Każdy w pewnym momencie pragnie uznania od innych. Ale oto zwrot akcji. Stoicyzm zachęca nas do zmiany scenariusza. Chodzi o szukanie walidacji wewnątrz siebie, a nie na zewnątrz. Wyobraź sobie swoją wartość jako twierdzę. Dlaczego pozwolić komuś innemu trzymać klucze? Teraz przejdźmy do praktyki. Jak faktycznie zatrzymać tę misję poszukiwania uznania? Zacznij od doceniania własnych osiągnięć, bez względu na to, jak małe są. Czy pościeliłeś łóżko dziś rano? To zwycięstwo. Doceniaj te małe zwycięstwa. One się sumują, uwierz mi. To jak budowanie mentalnego mięśnia, gdzie jesteś trenerem i kibicem w jednym. A kiedy poczujesz potrzebę łowienia komplementów lub lajków w mediach społecznościowych, zastanów się, czy robię to dla siebie, czy dla algorytmu. Oto mały stoicki sekret. Twoja opinia jest tą, która naprawdę się liczy. Codziennie staraj się robić coś, co czyni cię dumnym, nie dla oklasków, ale dla własnego poczucia osiągnięcia. Chodzi o przeprogramowanie naszych mózgów, aby szukać walidacji wewnętrznej, a nie zewnętrznej. Pomyśl o tym jako o mentalnym upraszczaniu. Mniej skupienia na opiniach innych, więcej miejsca na własny rozwój. Nie chodzi o bycie obojętnym na innych, ale o bycie wiernym sobie. Ta zmiana sposobu myślenia nie tylko wyzwala, ale też wzmacnia. Stawiaj sobie wyzwania. Wyobraź sobie, że wspinasz się na górę. Jest stromo, wyzwania są ogromne i czasami zastanawiasz się, dlaczego w ogóle zacząłeś. Ale właśnie w tym rzecz. Każdy krok w górę czyni cię silniejszym, bardziej odpornym. Stoicyzm, filozofia stara jak góry, a jednak świeża jak jutrzejszy wschód słońca, mówi nam, że prawdziwe spełnienie w życiu pochodzi z przezwyciężania wyzwań, a nie ich unikania.
Więc zamieńmy naszą codzienną rutynę w nasz osobisty Everest. Możesz myśleć, że łatwiej powiedzieć niż zrobić, prawda? Ale w stoicyzmie nie chodzi o przemianę w ciągu jednej nocy. Chodzi o małe, stałe zmiany. Zacznij od postawienia sobie celu, który przesuwa twoje granice, ale jest osiągalny. Może to być nauka nowej umiejętności, poprawa kondycji, czy nawet czytanie jednej książki miesięcznie. Kluczem nie jest sam cel, ale wzrost, który wynika z dążenia do niego. Każde małe zwycięstwo to krok w górę twojej góry. Pamiętaj, że wspinaczka na górę to nie samotna podróż. Dziel się swoimi wyzwaniami i zwycięstwami z innymi. Stoicyzm uczy nas o sile wspólnoty i wsparcia. Dzieląc się swoją podróżą, nie tylko zdobywasz sojuszników, ale także inspirujesz innych do rozpoczęcia własnych wspinaczek. Więc kiedy wkraczamy w nowy rok, wyzwijmy się, wspierajmy się nawzajem i cieszmy się widokiem ze szczytów naszych osobistych Everestów. Śmiej się więcej. Śmianie się więcej to nie tylko radosna sugestia, to kamień węgielny zadowolonego życia, odzwierciedlający mądrość starożytnych stoików. Weźmy na przykład Chryzypa, stoickiego filozofa, który rzekomo zmarł ze śmiechu. Chociaż to skrajny przykład podkreśla głęboką prawdę. Śmiech to poważna sprawa. To narzędzie, które łagodzi nasze ciężary i wprowadza perspektywę do naszych wyzwań. Wyobraź sobie na chwilę absurdalność życiowych małych dramatów. Kawa się rozlewa, a zamiast frustracji jest chichot o kapryśnym czasie wszechświata. To stoicyzm w akcji, przypominający nam, że nie wszystko zasługuje na zmarszczone czoło. Jak więc dopasować więcej śmiechu do układanki współczesnego życia? To prostsze niż myślisz. Zacznij od szukania żartobliwej strony codziennych sytuacji. Korek uliczny? To okazja, aby posłuchać ulubionego komediowego podcastu. Trudny dzień w pracy? Podziel się z przyjaciółmi historiami o najbardziej dziwacznym spotkaniu. To nie chodzi o ignorowanie życiowych zawiłości, ale o wybór radosnej perspektywy. To praktyczne stoickie podejście. Kontroluj to, co możesz, swoje nastawienie i reakcje i puść to, czego nie możesz kontrolować. Śmiech to wspólna melodia, łączy nas, sprawiając, że nasza wspólna podróż staje się jaśniejsza. Więc następnym razem, gdy znajdziesz coś zabawnego, podziel się tym, bądź tą osobą, która rozświetla uśmiechem innych. Twój śmiech staje się falą dotykającą życia innych w sposób, którego nigdy nie zobaczysz. To jest istota stoicyzmu, znajdowanie harmonii wewnętrznej i rozprzestrzenianie jej na zewnątrz. To nie tylko wytrzymywanie życia stoicko, ale radosne je przyjmowanie. Więc śmiej się trochę więcej. To nie tylko dobre dla duszy, to mądrość, która przemawia przez wieki. Kochaj swój los. Brzmi jak nie lada wyzwanie, prawda?
A jednak to tutaj starożytna mądrość stoicyzmu przecina się z naszym szybkim, zaawansowanym technologicznie światem. Stoicyzm nie polega na tłumieniu emocji czy znoszeniu bólu z kamienną twarzą. Chodzi o przyjęcie tego, co życie rzuca nam pod nogi z pozytywnym duchem. Pomyśl o tym jak o surfowaniu. Fale nadchodzą, duże i małe, ale to twoja umiejętność ich pokonywania się liczy, a nie wielkość fali. Więc jak kochać swój los w świecie, gdzie twój los może obejmować wszystko od przegapionego Ubera po krytyczny e-mail, który znika w cyfrowej przepaści? Zacznij od zmiany sposobu myślenia. Gdy coś nie idzie po twojej myśli, zobacz to jako okazję do wzrostu. Przegapiłeś Ubera? To szansa na szybki spacer i cieszenie się świeżym powietrzem. E-mail zniknął? Czas poprawić umiejętności techniczne. Nie chodzi o bycie ślepo optymistycznym, ale o znalezienie pozytywnego aspektu w każdej sytuacji. To podejście nie jest tylko o radzeniu sobie z trudnymi sytuacjami, ale o przekształcaniu wyzwań w kamienie milowe. Marek Aureliusz, stoicki filozof i cesarz rzymski, mądrze zauważył, że to, co stoi na drodze, staje się drogą. Oznacza to, że właśnie przeszkody, z którymi się mierzysz, mogą wytyczać twoją ścieżkę do sukcesu. Następnym razem, gdy Wi-Fi przestanie działać podczas ważnej rozmowy, zamiast się denerwować, docenisz świat bez połączenia. Może zaczniesz rozmowę z kimś obok lub zapiszesz te kreatywne pomysły, które od dawna odkładałeś. Kochanie swojego losu polega na przyjęciu nieprzewidywalnej natury życia z zręcznością i wdziękiem. To wybór tańca w deszczu zamiast czekania na koniec burzy. Kiedy wkraczamy w nowy rok, pamiętaj, że życie nie tylko się z tobą dzieje, ale również dla ciebie. Każdy zwrot akcji i upadek to zaproszenie do stania się silniejszym, mądrzejszym i szczęśliwszym. Surfuj na tych falach z uśmiechem i obserwuj, jak twój świat się przekształca. Jeśli cenisz to, co przekazujemy w filmach, daj łapkę w górę, subskrybuj, aby otrzymać więcej pomysłów i nie zapomnij o dzwonku powiadomień, aby być na bieżąco. Każdy krok, który wykonujesz w kierunku zrozumienia stoicyzmu, przybliża cię do spokojniejszego i bardziej spełnionego życia. Oto toast za jaśniejsze i szczęśliwsze ty w nowym roku.